Witam, witam serdecznie, moi kochani. Taka transmisja. Dzisiaj mamy mnóstwo wiadomości, dużo losowań. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie miłe wiadomości i też dzisiaj mamy konkurs. Dzisiaj mamy też losowania. Dzisiaj mamy czwartek, energia Jowisza, więc dzisiaj mamy też rytuał. Piękny dzień, piękna energia. Więc najpierw może zacznę od bestsellerów z ostatnich 24 godzin w sklepiku. Piękne orgony, podstawki siedmiu archaniołów, piękne. Możecie zakupić u mnie w sklepiku, jak najbardziej. Zapraszam serdecznie. Oraz mnóstwo nowych bransoletek, bardzo fajnych. Mamy tutaj turkusiki, agaty, więc zapraszam do sklepiku. Druga ważna rzecz, dzisiaj mamy rytuał uzdrowienia, rytuał wspierający wszystkie Wasze sfery życia o godzinie 22. Rytuał jest płatny, żeby się zapisać, proszę o kontakt tutaj ze mną, jak najbardziej. Dziękuję Wam za wszystkie miłe wiadomości, ponieważ już niedługo będą urodzinki, <laughs> więc będziemy po prostu dzisiaj taki szczególny dzień. Dziękuję wszystkim za miłe wpisy i na Facebooku, ale też dziękuję też za właśnie za review w goglach, chociaż te review, tak szczerze powiedziawszy, to nie są wcale takie, bym powiedziała, ważne, bo i tak wszystko idzie drogą, ja to nazywam taką pantoflową. Dzisiaj mamy dodatkowe 3 losowania, bo chciałam Wam podziękować za wpisy i myślę, że będę dla Was do 9 lipca, bo 9 lipca mija 18 lat, kiedy prowadzę Golden Angels, natomiast 2 września mija 3 lata, kiedy prowadzę Aniladir Ltd. <laughs> Po prostu, więc myślę, że będę Wam losowała fajne nagrody, fajne konkursy, nagrody, to co lubicie. Ponieważ nie zgłosiły się dwie osoby po nagrody, po vouchery i jedna osoba po talizman, więc dzisiaj losujemy cztery właściwie talizmany, czyli 3 talizmany dla Was, 3 talizmany dla Was w podziękowaniu i losujemy jeden dodatkowy, czyli razem 4 i losujemy 3 vouchery 15 funtów, czyli teraz dobrze, zaczynamy.
Mam tutaj cały worek <laughs> klientów i teraz wszystko tutaj oznaczymy. Talizmany. O, już mi tutaj same wyszły karteczki. Pierwszy talizman. Małgorzata Kowalska. Zgłaszamy się tutaj. Jest to talizman do 15 funtów, trzeba przesyłkę pokryć. Zgłaszamy się do następnej transmisji. Drugi talizman Anna Lauda. Trzeci talizman Lucyna Bensasi. I czwarty talizman Beatka BC. Mamy talizmany. Teraz trzy vouchery. Pierwszy voucher Aga Aga. Oznaczę Was w poście. Jest to voucher 15 funtów. Drugi voucher Sylwia Kaczmarek. Drugi voucher. I weźmy sobie gdzieś tutaj Konstancja Sagola, trzeci voucher, 15 funtów. Zgłaszamy się, kochani, po vouchery i po talizmany do następnej transmisji. Vouchery możecie sobie wybrać na rzeczy ze sklepiku bądź na usługi, więc gratuluję osobom, które po prostu wygrały. To jest jedna rzecz. Teraz następna rzecz, żebym nie zapomniała. Na stronie sklepiku mamy na górze przypięty post. Jest to konkurs czerwcowy. Każda osoba, która kupuje coś w moim sklepiku, jest to konkurs sklepikowy w czerwcu, może wstawić tam zdjęcie. Do wygrania są trzy vouchery. Pierwszy voucher 50 funtów, drugi voucher 30, trzeci 15. Kwalifikują się te osoby, które mają najwięcej polubień razem. Wszystko razem liczymy, więc zapraszam Was serdecznie, jak najbardziej. Dobrze, dzisiaj wybrałam do czytania Skorpiona, Wagę, Barana i mamy dzisiaj dużo solenizantów. To jest piękny dzień na urodzinki, więc może zacznijmy od tutaj solenizantów. Już patrzymy. To już sobie hop, wyrzucimy. Dobrze, zobaczmy sobie, co tutaj mam dzisiaj. Karty anielskie, karty przekazów, tarota. Wgrywam wasze w ogóle też horoskopy. Dzisiaj zamawiacie dużo analizy związków i analizy zdrowia. Zapraszam serdecznie, nagrywam filmiki. Ktoś ma dzisiaj tutaj Emilia, wszystkiego dobrego, kochana. Zobaczmy, co tutaj, jakie piękne przekazy. Proszę, karta zdrowia, miłości przede wszystkim, ale też dobrych relacji i rodziny, co jest ważne dla Ciebie przede wszystkim. Beatka, wszystkiego najlepszego, kochana. Już patrzymy dla Beatki. Tutaj Beatka, dużo zmian, wszystko nowe to, co jest, nadchodzi. Agnieszka, Agnieszka, Dla Ciebie, kochana karta, wszystkie Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Zobaczcie, jaka piękna karta. W międzyczasie pytacie się, dlaczego nie nagrywam filmików dalej na <laughs> YouTubie z kartami, po prostu nie mam czasu. To trzeba mieć też czas, ale obiecuję, że coś na pewno się w miesiącu jakby pojawi. Kasia, Kasia K, Kasia K. Wszystko łatwo Ci przychodzi, to jest piękna energia. Edytka, Edytka, wszystkiego dobrego, kochana, oczyszczaj energię, zmień wszystko. Wojtuś, wszystkiego najlepszego, Wojtusiu, dla Ciebie karta uzdrawiania, działania. Sylwia, ależ mamy solenizantów, kochani. Sylwia, zobacz, otwierasz coś, co było zamknięte dla Ciebie. Tutaj piękna energia takiej fali właśnie miłości, wsparcia, działania przede wszystkim. Kasieńka G, Kasieńka G, wszystkiego najlepszego. Uzdrawianie, moc. Jadwiga, wszystkiego najlepszego. Cudowny jest dzień na urodziny. Zostaw swoją stresującą sytuację za sobą. Nie denerwuj się. Dobrze, teraz przechodzimy do horoskopu. Dzisiaj jest 17. Dzisiaj będę układała karty Growetella. Zobaczmy, co tam u Skorpionika słychać. Bardzo dobry czas, taki emocjonalny, uczuciowy, na wszystko, co jest tutaj bardzo ważne dla Was. Jest taka karta z jednej strony tkliwości, ale z drugiej strony czegoś bardzo ważnego. Dobry czas na zarabianie, na biznes, na finanse, ale też propozycje. Nie tylko tutaj przyjdą do Was propozycje z wszechświata, czy pewne rzeczy, ale taki naprawdę fajny czas na wszystko. I karta anielska na dzień dzisiejszy dla Skorpionika, kochani. Pomyśl troszeczkę właśnie o zmianie. To jest ważne. Wybrałam wagę. Zobaczmy, co tam u wagi, kochani. Co tam u wagi? Uwagi, o, uwagi są fajne rzeczy. Karty kontraktu, działania, spokoju, takiej szczęśliwości. Sprawy tutaj urzędowe, na pewno przyjdą jakieś niespodzianki, czy w postaci nowej pracy, czy w postaci pieniędzy. Duża uwaga na kolano, na jakieś uderzenia, uwagi. No i proszę, moja ulubiona karta w tej talii, taka boska interwencja, coś, co ważnego nam tutaj przychodzi w sensie takim pozytywnym, co jest bardzo ważne. A Wy możecie pisać serduszka na karty, co jest bardzo <laughs> fajne, bo lubię Wam dawać karty. Drogie barany, co tam u Was od 17?
Baran będzie ignorował coś, może być nawet niegrzeczny, mogą być takie sytuacje troszeczkę konfliktowe dla Was, ale dobry czas na finanse, na takie sprawy związane ze wszystkim. Bardzo dobry czas właśnie na sprawy uczuciowe. Możecie być gdzieś zaproszeni, możecie mieć jakieś tutaj niespodzianki, możecie spotkać kogoś. Świeże powietrze, czyli mnóstwo nowych rzeczy przychodzi. I spójrzmy sobie na Wasze pytanka, tylko 3 przyjmuję na transmisję. Pyta się pani, moja imienniczka, jak będzie wyglądała energia biznesu na najbliższy czas. Koszt odpowiedzi w transmisji jest to 3 funty, 3 euro bądź 12 zł. Dobry czas, jeżeli chodzi na kontrakty, spokój, działanie, dobre rzeczy. Tutaj sprawy urzędowe one będą mocno szły i ta energia bardzo mocno płynie w sensie dobrym, w sensie pozytywnym. Pani Ewa pisze, dziękuję za wagę, od kilku dni pobolewa mnie kolano. Oj, to przykre bardzo, jeżeli chodzi o to. I zobaczmy, jakie jest przesłanie dla Pani. No proszę, wzmacnianie biznesu, dobry czas. Pani Halinka pyta się, czy Pani pozna kogoś w najbliższym czasie. Pozna Pani tutaj nawet dwóch mężczyzn. Jeden będzie starszy, drugi młodszy i powiem, że będzie Pani stała przed taką sytuacją właśnie wybrania kogoś. Przede wszystkim tutaj jest karta uzdrawiania, działań. Co ten teraz Madzia się pyta? Odpowiedź na pytanko nie będę czytała. Jaka jest odpowiedź? On Ciebie bardzo kocha, zdecydowanie, ale jest karta ignorancji, czyli Twoje prośby, Twoje rzeczy są po prostu trudne, aczkolwiek coś wymyśli zastępczego, jeżeli chodzi o tą osobę. No proszę, otwierają się przed Tobą nowe drogi, nowe możliwości, aczkolwiek niekoniecznie spełnienie musi przyjść w takiej formie, którą chcesz. Dobrze, zobaczmy, jakie karty są dla Was na dzisiaj. Kto chce kartę, pisze serduszko. Tutaj. Bronia Mascarpone, dla Ciebie karta. Śpij spokojnie, popracuj tutaj nad sobą. Urszula Kalinowska, wzmacniaj energię, piękna energia. Patrycja Mąkę, dzień dobry kochana, radość, działanie, coś fajnego, nowego. Dla mnie ten gołąb tutaj to jest taka energia czegoś fajnego, nowego, czegoś, co przynosi dobre nowiny. Magdalenka, witam kochanie. Tutaj zostaw wszystkie sprawy stresujące za sobą. Ewelinka Jurkowicz, dzień dobry. Patrycja Mąkę, a już była Katarzyna Nowak, zmień energię, to jest bardzo ważne. Ewa Milewicz, moja kochana, karta medytacji, spokoju, działania.
Dla Ciebie Pani Krystynko, dla Pani karta mocne wzmocnienie energii, to Pani potrafi. Klaudia Włodarczyk, witam. Sylwia Junas, witam serdecznie. Sylwia, dla Ciebie piękna karta takiego spełnienia przede wszystkim i obfitości. Agnieszka Iwińska, witam. Sylwia Grębowska, witam. Agnieszka Zając, dla Ciebie coś nowego, fajnego przychodzi. Justynka, dla Ciebie wzmacnij swoją energię, piękna energia, tutaj wzmocnienia, uzdrowienia, działania. Ewa Grusiecka, witaj kochanie, tutaj mnóstwo takiej pracy nad Tobą w sensie pozytywnym, właśnie dobrym. Damian Ryszard Dębkowski, dla Ciebie karta odetnij się od negatywnych energii, jak najbardziej. Kasia Dubicka, Twoje ciało wie, słuchaj własnej intuicji, co jest piękne. Aleksandra Małyszka, witaj serdecznie. Zostaw wszystko to, co stresujące za sobą, wszystko będzie dobre. Jeżeli chcemy kartę, to piszemy serduszko. Jestem jeszcze chwileczkę tutaj. Witam Paulinka, Paulinka Kobus, dla Ciebie. Zmieniaj wszystko to, co negatywne na pozytywne, ale wzmacniaj też swoją tutaj energię. Karolinka Mat, dla Ciebie karta odetnij się od czegoś negatywnego. Tutaj jak najbardziej. Życzę Sylwia Grąbkowska, dla Ciebie karta Boska interwencja. Wszystko pójdzie tak jak chcesz, jak najbardziej. Kogo tutaj jeszcze mamy? Ania Z. Ania, dla Ciebie karta uzdrowienia, wsparcia, rozwoju. Anetka Klusek. Musisz coś zostawić za sobą. Wtedy, kiedy coś zostawisz, dużo rzeczy się rozwiąże. Kinga Frąckowiak, uzdrowienia, karta, piękna energia. Życzę Wam cudownego dnia, wspaniałego. Myślę, że dałam Wam wszystkie dobre wiadomości, które są i zapraszam jutro. Pozdrawiam.